Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na zajęciach logopedycznych. Ze względu na to, że nie możemy się spotkać w gabinecie, przygotowałam dla Was ćwiczenia oddechowe. Są one bardzo łatwe, proste w wykonaniu, jak również kreatywne, co na pewno zmotywuje maluchy do współpracy oraz do odrobiny wysiłku. Zachęcam do obejrzenia mojego filmiku. Pierwszym zajęciem, które zajmiemy się, będzie to dmuchanie na harmonijkę zrobioną z trawy. Zwróćcie uwagę na to, co potrzebowałam. Potrzebowałam zwykłej kartki A4, którą pocięłam na prostokąty grubsze i prostokąty cieniutkie. Nasze zadanie polega na tym, aby wciągając powietrze nosem, pamiętamy, wypuszczając ustami, dmuchać i starać się, aby nasza trawka, nasza harmonijka zaczęła się ruszać, wykonywała jakieś fale. A więc zaczynamy. Wciągamy powietrze nosem i możemy szybciej. Uwaga, wciągamy powietrze nosem i próbujemy na takiej oto trawce. Wciągamy powietrze nosem. Możemy z jednej strony, możemy zacząć od środka, możemy zacząć najpierw z jednej, potem z drugiej strony. Tutaj wszystko zależy od Waszych pomysłów. Kolejnym zadaniem jest zadanie dmuchanie w takie włoski zrobione z bibuły, zrobione z kolorowych kartek papieru. Prosimy dziecko, aby ustawiło sobie właśnie taką rolkę i również dziecko zachęcamy do dmuchania na nasze włosy właśnie w takiej pozycji. Kolejne zadanie to potrzebujemy słomkę, potrzebujemy zwykły kubeczek plastikowy do wody i rękawiczkę. Nasze zadanie polega na tym, aby nałożyć rękawiczkę na kubeczek i przebić kubeczek, aby włożyć taką oto słomkę. Może być słomka grubsza, może być cieńsza. I również prosimy dziecko, aby dmuchało, pamiętając o prawidłowym torze oddychania. Czyli wciągamy powietrze nosem I uwaga, pokazujemy, jak rękawiczka nam się... I jeszcze raz wkładamy, uwaga, wkładamy rurkę do naszego kubeczka i wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy buzią. Również możemy poprosić, aby dziecko wciągnęło z powrotem powietrze, gdzie wtedy nasza rękawiczka z powrotem trafi do tego oto pudełeczka. Uwaga, i jeszcze raz możemy również poprosić dziecko, aby wytrzymało, aby ta rękawiczka była jak najdłużej napełniona powietrzem. I uwaga, powtarzamy ćwiczenie. O. Kolejne zadanie, które przygotowałam, to oczywiście Wasze słynne bańki mydlane. Możecie jak najbardziej wykorzystywać je w domu, na podwórku, idąc na spacer. Jest to frajda dla małych dzieci. Dzieci lubią dmuchać bańki, lubią później je przebijać. Proszę pamiętać, aby bawiąc się takimi bańkami, starać się dawać coraz trudniejsze zadania, a mianowicie, jeśli puszczamy bańkę, puszczamy bliżej, tak, potem w innej odległości. Albo prosimy dziecko, spróbuj zrobić malutką bańkę, spróbuj zrobić bardzo dużą bańkę. Albo potem, jeśli już te bańki zostały zrobione i jest ich dużo, a wybierz sobie jedną bańkę największą i spróbuj ją dmuchać, aby ona utrzymała się jak najdłużej u góry, tak? Także mamy różne ćwiczenia, nie musimy tylko dmuchać, możemy również przebijać, możemy również przebijać od najmniejszej do największej. Także tutaj również Wasze pomysły się przydadzą. Także również zachęcam do baniek mydlanych. Kolejne zadanie to potrzebujemy kubeczka i potrzebujemy kuleczki ping-pongowej, piłeczki ping-pongowej. Ja mam akurat takie jajeczko plastikowe, które również świetnie się przyda do tego ćwiczenia. Wrzucamy do pudełeczka, do kubeczka, tak? Ja mam akurat kubeczek. I uwaga, staramy się dmuchać tak, aby ona podskakiwała, natomiast żeby ona nie wyleciała z naszego kubeczka. I zaczynamy.
Bardzo dobrze. Kolejnym zadaniem potrzebujemy do tego zadania talerzyków. Talerzyków wypełnionych. Ja akurat tutaj mam kaszę gryczaną albo makaron. I uwaga, nasze zadanie polega na tym, oczywiście do tego potrzebujemy również rurki, abyśmy dmuchali w makaron i starali się zrobić miejsce, czyli makaron, aby znalazł się na boku talerzyka. I uwaga, zaczynamy, wciągamy powietrze nosem. To być może Wam za dużo dane, także możemy odsypać, żeby tego nie było zbyt dużo. O. O. I teraz mając jakieś kolorowe obrazki, możemy przygotować również i włożyć do na przykład naszego talerzyka, gdzie później będą kolejne. O. I teraz zobacz, pod makaronem jest coś ukryte. Tam są obrazki. Chcesz zobaczyć, co tam jest? I wtedy dziecko dmucha, aby dostać się do obrazków. Także zaczynamy. O, co to jest? To jest kurczaczek. O, co to jest? To jest pisanka. To samo ćwiczenie, tylko akurat mam kaszę. I również potrzebna nam słomka. Możemy na początku dmuchać w taki sposób, aby ona nam się tutaj ułożyła po bokach talerzyka. Możemy poprosić dziecko, aby z tej kaszy, czy z ryżu, czy z płatek kukurydzianych, dziecko mogło coś ułożyć. To jest domek. A teraz zrobimy kwiatka.
To jest kwiatek. Również bardzo fajnym ćwiczeniem jest włożenie jakichś ciekawych obrazków, to co dziecko lubi odkrywać, pod kaszę, pod ryż. I uwaga, zobacz, coś jest w środku. Znajdziemy to, poszukamy, zobaczymy, co jest. O! To jest zajączek. Mamy żonkila. Także tutaj nasze pomysły również są istotne. Możemy dać tej kaszy troszkę mniej, będzie na pewno nam łatwiej. Jeśli chcemy przykryć obrazek, ja też miałam właśnie takie zadanie, to po prostu potrzebujemy tej kaszy troszeczkę więcej, tak? Ale oczywiście do dmuchania, do nauki prawidłowego oddychania możemy wykorzystać garstkę kaszy, troszeczkę ryżu, tak? Nie musi to być aż cały talerz, tak jak ja użyłam. Kolejnym zadaniem będą potrzebne nam dwa kubeczki, również słomka oraz talerzyk, miseczka z kolorowymi cukierkami. Są to cukierki, które później możemy sobie po ćwiczeniach zjeść, także to będzie taka nagroda za pracę, za wysiłek, za chęć współpracy z rodzicami. Także staramy się na początku kółeczka ułożyć na brzegu talerzyka. I jeśli się nie udało wszystkich, oczywiście możemy sobie pomóc ręką, tak, aby po prostu nie zniechęcić dziecka, żeby to szybciej wykonać. I teraz uwaga. Nasze zadanie polega na tym, aby zobacz, tu są różne kolory. Wybierz kolor, który Ci się najbardziej podoba. Spróbuj wciągnąć powietrze nosem i złapać cukierka przez rurkę i wrzucić do jednego z kubeczków. I wrzucamy do kubeczka. Zobacz, tu jest kolor taki jak ma słoneczko. Który to jest kolor? I dziecko ma za zadanie wybrać kolor. Tak, bardzo dobrze, to jest kolor słoneczka. A znajdź teraz kolor czerwony.
Bardzo dobrze, to był kolor czerwony. A co ma czerwone? Truskawka jest czerwona, bardzo dobrze. A co jeszcze może być czerwone? Sukienka ma czerwone kropki. Bardzo dobrze. Tu oczywiście też stopniujemy trudność. Możemy poprosić dziecko, aby wykorzystało nasze cukierki do wrzucania. Tutaj wrzucamy zielone cukierki, tu wrzucamy niebieskie. I teraz dziecko musi z tych kolorów wybierać zielony i niebieski. Szukamy niebieskiego. Bardzo dobrze. Zobacz, to są zielone, to są niebieskie. I na przykład jeszcze jedno zadanie, może również z tych cukierków ułożyć jakiś obrazek. Może to być koło, jeśli dzieci już znają kształty, tak? Możemy pomagać sobie wykorzystując piłkę. Zobacz, piłka ma kolor na przykład niebieski. Znajdź niebieski kolor. Zobacz, twój miś jest cały różowy. Znajdź różowy kolor i wrzuć go do tego pudełeczka. Także tutaj możemy różne mieć zadania, różne pomysły, także zachęcam do wymyślania i kreatywnych ćwiczeń. Oczywiście później dzieci mogą sobie te cukierki zjeść w nagrodę. Kolejnym zadaniem, które dla Was przygotowałam, to zabawy z wodą. Zwróćcie uwagę na to, że dzieci bardzo lubią bawić się wodą. Niekiedy bardzo często podchodzą do zlewu i myją rączki, dlatego tutaj potrzebujemy kubeczek, miseczkę, troszeczkę wody i oczywiście naszą słynną słomkę. Zaczynamy dmuchać, aby zrobić falę. Bardzo dobrze, kiedy nasza woda kapnie nam na twarz, tak, żeby dziecko poczuło, że my dmuchamy i wtedy tak, ta woda zaczyna nam się unosić, powodując sztorm tak zwany, tak? Również dla dziecka, które nie połknie tej wody, tak, możemy zamoczyć rurkę i starać się zrobić jeszcze mocniejsze fale. Tutaj oczywiście w zależności od tego, ile dziecko ma lat, trzeba na to też uważać i pod okiem rodziców. Kolejne zadanie. Do tego zadania potrzebujemy kawałek kartki papieru. Przygotowujemy sobie wzory. Ja akurat przygotowałam trójkąt, kwadrat, koło.
I do tego zadania potrzebujemy makaron. Może to być makaron taki jak ja mam wstążki, może to być makaron świderki, mogą to być muszelki. I uwaga, zadanie polega na tym, aby również za pomocą słomki dziecko ćwiczyło oddech, tak? Wypuszczanie powietrza i staramy się, aby te zajęcia były kreatywne. Uwaga! Proszę, spróbuj położyć makaron na trójkącie i dziecko wtedy tak stara się położyć. Proszę, połóż teraz na kole. I dziecko stara się, a gdzie jest kwadrat? Tu jest kwadrat. Połóż na kwadracie. Bardzo dobrze. Postaraj się teraz za pomocą słomki i powietrza wydychanego dołożyć do trójkąta jeszcze jeden makaron. I dziecko wtedy stara się. Tu jest zadanie na tyle trudne, że jeśli już jesteśmy na kartce, kartka stawia taki opór, gdzie trzeba jeszcze mocniej powietrze. Ale to jest bardzo dobre ćwiczenie, także nie zniechęcać się, jeśli się nie uda, próbować jeszcze raz. Jeśli nie wystarczy, jakąś inną kartkę papieru, może z bloku rysunkowego, może jakąś folię, po prostu namalować jakieś kształty, domek, obojętnie co, jakie macie pomysły i wtedy może będzie łatwiej, ale tutaj też ważne jest to, żeby dziecko widziało i wyczuło, że pod wpływem powietrza wydychanego makaron nam się przesuwa, makaron przesuwa się do określonego kształtu, tak? A teraz postaraj się wrzucić, makaron stara się właśnie tam pod nasze wzory wpaść. Dlatego przytrzymujemy dziecku, żeby było łatwiej, żeby nie było to za trudne, tak? Także tutaj mamy, możemy potem poprosić dziecko, aby wszystkie nasze makarony znalazły się na przykład tutaj w środkowym, tak, kwadracie. Jeśli dziecko nie zna kształtów, możemy pokazać, zobacz, tu te wszystkie makarony mają znaleźć się w środku, tak? I wtedy dziecko o, i z drugiej strony zobacz, jeszcze jeden jest poza kwadratem. Spróbujemy jeszcze tego jednego.
Bardzo dobrze. Starsze dziecko może policzyć makarony. Możemy policzyć razem z dzieckiem. Możemy wtedy ten makaron z powrotem wrzucić do naszych kubeczków, gdzie teraz również, mimo tego, że ćwiczymy oddech, wydech powietrza, również ćwiczymy chwyty, tak? Również ćwiczymy sprawność małą, sprawność manualną rąk, która jest również bardzo przydatna. Kolejnym zadaniem, które dla Was przygotowałam, jest oczywiście bardzo dobrze Wam znane dmuchanie na tańczący płomień. Tutaj możemy przygotować różnorodne pomysły. Mogą nam posłużyć właśnie takie świeczki kolorowe do tortów. Może to być jedna świeczka z rokiem, na przykład trójeczka. Ja mam akurat taką. Może to być obojętnie jaka świeczka. Pamiętajcie tylko, żeby ostrożnie, tak? Uważać na pracę właśnie z ogniem, na pracę ze świeczką, żeby dziecko pod żadnym pozorem nie dotknęło płomienia, tak? Nasze zadanie polega na tym, aby podpalić świeczkę i zadawać dziecku zadanie. Zobacz, to jest płomień. Postaraj się zdmuchnąć płomień tak, jak robi to wilk. I uwaga, dziecko siłą wciąga powietrze noskiem i zdmucha, tak? Zobacz, to jest płomień. Postaraj się zrobić tak, aby nasz płomyk tańczył. I teraz uwaga, dziecko stara się dmuchać w taki sposób, aby nie zgasić powietrza. Ale żeby tańczyło, tak? Uwaga, możemy stopniowo oddalać. I żeby dalej płomyk tańczył. Możemy przybliżać, wtedy musimy zmniejszyć oddech, żeby on nam nie zgasł, tak? I oddalamy. Przybliżamy, oddalamy. Możemy całkowicie zakończyć, mówiąc: zdmuchnij teraz świeczkę. Do tego ćwiczenia również może być przydatne styropian, gdzie ułożymy sobie dane świeczki koło siebie i będziemy starali się robić również taką harmonijkę jak na pierwszym ćwiczeniu, tak? Pamiętając o prawidłowym wydechu. Kolejne zadanie, które przygotowałam, będzie to zadanie, które również wykorzystujemy wodę. Ja tutaj przygotowałam w takim naczyniu. Może to być miska, może to być podczas kąpieli, może to być jakiś większy garnuszek. Ustawiamy miskę W taki sposób, żeby dłuższa część była tak. I uwaga, do tego zadania potrzebujemy takiego statku zrobionego z origami. Jest to statek, który własnoręcznie zrobiłam i wkładamy go na garnek. Ważne jest to, aby był wypełniony wodą. Gdy włożymy naszą łódkę, prosimy dziecko, aby dmuchało w taki sposób, aby statek z jednego końca przedostał się na drugi koniec, tak?